W ogóle jeżeli chodzi o pana prezesa, te koty no niestety są narażone na zranienie czy po prostu na utratę zdrowia i życia.
Pierwsze pytanie, jakie dostałam, dotyczy dosyć znanych kotów, a mianowicie kotów Kaczyńskiego. Czy ich nie męczy to, że tam cały czas świecą światła policyjne pod tym domem? Czy to może być stresujące dla kota?
Jeżeli chodzi o pana prezesa, to pan prezes jest osobą, która wypuszcza swoje koty.
Mhm.
Więc, a wiadomo, że mieszka w takim miejscu, jakim mieszka, czyli te koty no niestety są narażone dość często czy to na zranienie, czy po prostu na utratę zdrowia i życia. W pierwszej kolejności pan prezes powinien sobie jakby uświadomić taką rzecz. Drugą rzecz to jest to, czym karmi, czyli jakby karmi słabą, suchą karmą, którą było widać na różnego rodzaju, że tak powiem, filmach czy zdjęciach, jak robił zakupy, albo robiono mu zakupy. Więc tutaj jedna i druga strona tak jakby na pewno nie jest dobra, ale jeżeli chodzi o te wszystkie hałasy, dźwięki i tak dalej, myślę, że ta pozorna sympatia do zwierząt, którą wykazuje pan Kaczyński, to jakby nie zwraca uwagi na to, czy zwierzę dobrze się czuje, czy niedobrze się czuje w związku z hałasami, krzykami i potencjalną nawet krzywdą, bo jeżeli to zwierzę wyjdzie i natrafi chociażby na tłum ludzi, którzy nie zwrócą uwagi, tak, czy trafi pod, że tak powiem, buty policji, która tam okupuje całą okolicę, no to raczej średnio, chociaż chyba, że mają po prostu jakiś tutaj nakaz, przykaz mają zdjęcia i wiedzą, że tego kota nie wolno ruszać.